Sporo wolnego czasu, komputer z dostępem do internetu. Co można robić? Zakupy. Można robić zakupy. I sądząc po kolejkach do paczkomatów, sporo osób wpadło na ten właśnie sposób zabijania czasu. I chyba też domowego budżetu. Ale ja spędzam sporo czasu na różnych portalach aukcyjnych w poszukiwaniu antyków, starych mebli, rzemiosła artystycznego, jakichś bibelotów. Bardzo często można znaleźć perełki i ja się potrafię im oprzeć. Oczywiście, ja nie kupuję. Nie kupuję dużo na pewno. Nie kupuję za dużo. <laughs> Nie kupuję takich rzeczy, które już mam. Nie kupuję takich rzeczy, których nie potrzebuję. O. A tego puzdra Wedgwooda po prostu potrzebowałem i jeszcze nie miałem. I sami przyznacie, trudno mu się było oprzeć. No mi się <laughs> nie udało. Ale jak się czyta opisy tych aukcji, to one cieszą jakby mniej niż te same te przedmioty, które są wystawione na sprzedaż. Bo na przykład mebel stylowy. No wiadomo, że stylowy, ale w jakim stylu? W stylu ludwikowskim. Jakim? Ludwikowskim? Czy wszystkie te meble powstały w jakiejś fabryce w Ludwikowie? Nie no, w stylu Ludwika. Jakiego Ludwika? No przecież chyba nie waryńskiego. Jak to jest z tymi Ludwikami? Meble w stylu Ludwika jakiego? Zostańcie z nami i z Ludwikami. No to o co chodzi z tymi Ludwikami? Nie chodzi o to, że możemy myć je płynem do naczyń Ludwik, te meble, ale chodzi o to, że nawiązują one do stylów, jakie panowały w czasach panowania tychże Ludwików. Gdzie oni panowali? We Francji. I teraz problem z tym, żeby jak ktoś mówi, że to jest w stylu Ludwika albo w stylu ludwikowskim, jest taki, że jak spojrzymy na historię Francji, to zauważymy, że tych panów Ludwików, którzy tą Francją rządzili, było <laughs> kilkunastu, jeżeli nie ponad 20, zależy jak liczyć i kto uważa kogo za którego Ludwika i króla. Ostatni taki oficjalny, numerowany Ludwik to jest Ludwik XVIII, a po nim był jeszcze jeden Ludwik nienumerowany, Ludwik Filip. Więc jeżeli mamy co najmniej 18, a nawet może 19, a niektórzy liczą też do 20 tych Ludwików, no to możemy domyślać się, że oni rządzili bardzo, bardzo długo. Więc jeżeli powiemy, że coś jest w stylu Ludwika, to trochę tak jakbyśmy powiedzieli, że coś jest w stylu tak jak kiedyś. To jest super precyzja, tak? Że jest dzisiaj, wczoraj i dawno. Więc to jest w stylu dawnym. I w jakim stylu dawnym? W stylu z XVIII wieku, czy z XVI, czy z XV, czy z XIV, czy z XII. O tym nam już styl Ludwika nie mówi. Żebyśmy wiedzieli, w jakim konkretnie stylu jest dany mebel, dany budynek, dane wnętrze, to musimy dodać numerek. I na szczęście <laughs> jest tak, że nie wszyscy panowie Ludwikowie, którzy władali Francją, stworzyli własne style. Tylko kilku, i to tych ostatnich, stworzyło style, czy jakby w czasie ich panowania panowały też style architektoniczne, artystyczne, które nazywamy od ich imienia i od ich numeru.
To jest Ludwik XIII, XIV, XV, XVI i Ludwik Filip. Bardzo <laughs> łatwo to wszystko porozróżniać. Zaraz się zajmiemy panami Ludwikami oraz tym, jak bardzo piękne mebelki tworzyli ich ebeniści, czyli ci, którzy robili dla nich meble. Zacznijmy od Ludwika XIII. I teraz tak z Ludwikiem XIII to jest trochę tak, że nie do końca jest tak, że są meble w jego stylu, tylko tak się określa wszystko to, co działo się w sztuce i w architekturze francuskiej właśnie w czasie panowania Ludwika XIII, czyli w latach 1610-1643. I jeszcze, żeby było łatwiej, to często stylem Ludwika XIII określa się także to, co powstawało we Francji w czasie panowania jego ojca Henryka IV. Więc niezależnie od tego, czy Henryk IV, czy Ludwik XIII, to czasem można powiedzieć, że to jest w stylu Ludwika XIII. Sorry, Henryk. To jest po prostu wczesny barok. Więc jak wiecie, jak wygląda wczesny barok, różne odmiany wczesnego baroku i to jest we Francji, to można strzelać, że to jest w stylu Ludwika XIII. Jakieś przykłady. To jest przykład budynków, które powstały na przełomie panowania Henryka IV i Ludwika XIII. To jest Place des Vosges w Paryżu. Bardzo ładny, cegła, kamień. O tym, jak to się nazywa i dlaczego to jest charakterystyczne dla Francji, już mówiłem w odcinku o ulicach i kamienicach na Nowogrodzkiej, który znajdziecie, jak klikniecie tutaj. A jakiś mebelek, o, to jest piękny fotel właśnie w stylu Ludwika XIII, wczesnobarokowy fotel francuski. Zwróćcie uwagę na toczone nóżki. To są te z przodu. Po Ludwiku XIII na tron Francji wstępuje Ludwik XIV. To się można było łatwo domyślić. W 1643 ma raptem kilka lat, ale rządzi bardzo, bardzo długo, bo do 1715 roku. 72 lata panowania, z których ponad 50 lat to są jego samodzielne rządy, kiedy on jest właśnie absolutnym władcą Francji i jest to figura po prostu gigant. On nawet jest nazywany Ludwikiem Wielkim albo Królem Słońca, bo błyszczał, jaśniał nad Francją właśnie niczym nasza najbliższa gwiazda. Ekscentryczny, fascynujący człowiek, który naprawdę pchnął Francję na nowe tory wielkości i także zmonopolizował właściwie mecenat artystyczny. Więc tutaj już mamy do czynienia ze sztuką taką no, zorganizowaną. Jeżeli mówimy o stylu Ludwika XIV, to chodzi nam o monumentalny, ozdobny, wystawny, pełen barok. Taki właśnie barok monumentalny, barok trochę klasycyzujący, właśnie taki jakby urzekający swoją podniosłością i takim ciężarem gatunkowym. No, Ludwik XIV przede wszystkim rozbudował Wersal, to jest jego dzieło życia, jeżeli chodzi o architekturę. Wersal, ta gigantyczna budowla i właśnie o Wersalu Ludwika XIV będziemy mieli seminarium internetowe, ono będzie, no, to będzie następne, nie to co będzie teraz o wstępie do historii sztuki, tylko kolejne seminarium internetowe to będzie właśnie o tym, jak zobaczyć Wersal Króla Słońca i co byśmy zobaczyli, gdybyśmy weszli do Wersalu właśnie za panowania Króla Słońca Ludwika XIV. Linki do naszych seminariów internetowych są w opisie. Więc jak wygląda styl Ludwika XIV? Spójrzmy na sypialnię Ludwika XIV, właśnie wspaniałe, takie dość nieduże, no bo to jednak sypialnia jest, ale Urzekające swoim monumentalizmem i taką podniosłością wnętrze. Zobaczmy jeszcze, co Ludwik XIV. O, może taki mebel, taki fotel w stylu Ludwika XIV, właśnie taki ciężki mebel, dostojny. I w czasie jego panowania działa także wspaniały ebenista, czyli właśnie taki wykonawca rzemieślniczy mebli, André Charles Boulle. I on wymyśla bardzo fajną rzecz, markieterię, taki sposób wykańczania właśnie mebli różnymi fornirami, różnymi takimi okładzinami drewnianymi, ale też metalowymi i szylkretowymi, czyli ze skorupy żółwia. I to są bardzo, bardzo piękne, takie wycyzelowane, bardzo delikatne w swojej ozdobie meble, lśniące, no coś urzekającego. Teraz tak, czy można takie meble kupić na Allegro? W pewnym sensie tak, ponieważ ten sposób dekorowania, właśnie ta markieteria w stylu Boulla stała się niezwykle popularna i wykonywano takie albo wzorowane, albo jakieś imitacje markieterii Boulla. Meble w ten sposób dekorowano bardzo, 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 bardzo długo, aż do XX wieku właściwie, więc można kupić coś w stylu Boulla albo w stylu a la Ludwik XIV, ale kupić coś faktycznie, co powstało w XVII wieku czy na początku XVIII wieku w stylu Ludwika XIV na OLX-ie albo na eBayu, albo na Allegro, no jest dość trudno, bo to jednak było dawno temu i te meble są dość kosztowne i raczej w jakichś takich wyspecjalizowanych antykwariatach bym ich szukał, jeżeli ktoś z Was chce mieć takie meble, jak miał Ludwik XIV w swoim pałacu w Wersalu. Ludwik XIV umiera w roku 1715 i na tron wstępuje jego prawnuk Ludwik XV. No tam była smutna historia z zarazą w Wersalu przez ostatnie lata panowania Ludwika XIV i on stracił wszystkich męskich potomków, właśnie jakby jedynym męskim potomkiem, który przetrwał te kilka chorób, które panowało w Wersalu na początku XVIII wieku, był jego prawnuk Ludwik XV, który znowu jakby objął tron w wieku lat zaledwie kilku, był małym pacholęciem, był koronowany już jako dziecko. No i teraz tak, jakbyśmy żyli pod panowaniem 50-letnim człowieka, który lubi pompatyczność, wystawność, taką ciężar gatunkowy różnych przedmiotów, to pierwsza rzecz, którą byśmy zrobili, to byśmy chcieli czegoś lekkiego, delikatnego, sympatycznego, przytulnego i to właśnie jest styl Ludwika XV, czyli rokoko. Rokoko francuskie to jest właśnie styl Ludwika XV. Ono się zaczyna takim okresem przejściowym, który nazywamy regencją, no bo przecież Ludwik XV jako dziecko nie mógł rządzić sam, w jego imieniu rządził regent i właśnie od tego regenta ten pierwsza faza rokoka francuskiego nazywa się regencją. I teraz dla ułatwienia trzeba pamiętać, że jeżeli mówimy styl regencji i myślimy o Francji, to chodzi nam o początek wieku XVIII, ale jeżeli mówimy styl regencji i myślimy o Anglii, to chodzi nam o początek wieku XIX, czy przełom wieku XVIII i XIX, więc prawie 100 lat później. Więc warto wiedzieć, o czym się myśli, kiedy się mówi.
To nawet nie chodzi tylko o regencję. Dobrze, <laughs> wracajmy do Ludwika XV. Na czym polega ta zmiana? No właśnie na tym, że przesunięcie jest jakby akcentu we wnętrzach mieszkalnych, w ogóle we wnętrzach, na taką przytulność, komfort, elegancję, coś, co oni nazywali szlachetną prostotą. I teraz spójrzmy na kilka takich mebelków. No właśnie to jest na przykład fotel w stylu Ludwika XV. Zwróćcie uwagę na nóżki, one są takie delikatnie wygięte, takie esowato trochę ukształtowane, płynnie, taką miękką linią przechodzą w kształt tego właściwej konstrukcji mebla. Tutaj inny fotel też właśnie bardzo miękki, taki nawet nie chodzi o to, że obity, że jest po prostu miękki, bo jest wyściełany, ale właśnie jego kształty są takie miękkie, delikatne i takie esowato płynące. Tutaj mamy wnętrze całe z biurkiem Ludwika XV. To jest biureczko cylindryczne, przy którym Ludwik XV osobiście pracował. No tam też widzimy właśnie takie miękkie linie, właśnie to esowate wygięcie nóg, to jest właśnie bardzo charakterystyczna rzecz dla rokoka francuskiego, dla rokokowych wnętrz w ogóle. I co jeszcze mogę Wam pokazać? O, to jest sympatyczna taki kolekcja mebli z Luwru, właśnie jak mogło wyglądać takie wnętrze, gdzie można było tak sobie przestawiać mebelki i kształtować je dowolnie do potrzeb. Nie ma tego monumentalizmu, nie ma tego ciężaru. Sympatycznie by się nam tam spędzało, myślę, długie godziny tej naszej kwarantanny i izolacji, którą wiele osób teraz musi cały czas przechodzić. Dobrze, na koniec mamy jeszcze taki jeden mebelek, on osobiście należał do Marii Antoniny i on już jest w stylu przejściowym, bo zobaczmy właśnie, że mamy taką tę miękkość linii na dole, ale na górze, w tej szkatułce na biżuterię, tu mamy już takie linie bardziej proste i to jest jeszcze bardziej takie, no może chłodniejsze, ja bym powiedział, że to jest jeszcze bardziej takie uproszczone, ponieważ po Ludwiku XV przychodzi Ludwik XVI, brawo. Ludwik XVI, on był wnukiem Ludwika XV, bo tam znowu niestety jego ojciec, czyli jakby ten delfin, czyli następca tronu, który był synem Ludwika XV, zmarł zanim zmarł jego ojciec, więc następnym królem jest Ludwik XVI, wnuk Ludwika XV, jego żoną jest Maria Antonina i najpierw jest ten styl przejściowy, a potem wchodzi klasycyzm. Ludzie się inspirują tym, jak było w starożytnym Rzymie, jak im się wydaje, że było w starożytnym Rzymie, ale także jak wiedzą dzięki wykopaliskom w Pompejach i w Herkulanum, to wszystko wpływa na takie uproszczenie, taką klasycyzację. Te meble są bardzo takie chłodne, ale też bardzo, bardzo moim zdaniem eleganckie. No, to jest pokój w Luwrze, właśnie urządzony w stylu Ludwika XVI. No i tutaj też można od razu zwrócić uwagę na nóżki. Już nie ma tych esowatych wygięć, to są takie proste nóżki, często zwężające się, trochę ukształtowane na przykład jakieś takie małe kolumienki. Właśnie to jest taka elegancja i prostota. To jest taki rodzaj biureczka damskiego, bonheur du jour, to jest takie biurko, taki sekretarzyk trochę do pisania w dzień <laughs> dla dam. Też widzicie właśnie, że to jest bardzo uproszczony mebelek, taki delikatny, ma te nóżki właśnie proste, nie ma tych esowatych wygięć. Moim zdaniem ten mebelek jest cudny i w ogóle ten klasycyzm właśnie spod znaku Ludwika XVI, styl Ludwika XVI w meblarstwie, we wnętrzach, no to jest moim zdaniem takie apogeum wyrafinowania, elegancji.
Prostoty, ale właśnie szlachetnej prostoty, może nawet bardziej niż francuskie rokoko, więc niż styl Ludwika XV. No za taki klasycyzm właśnie jak styl Ludwika XVI nie jeden oddałby głowę. A skoro jesteśmy przy oddawaniu głowy, no to co kończy panowanie Ludwika XVI? Rewolucja. W czasie rewolucji niespecjalnie wiele osób zamawiało wyrafinowane i eleganckie meble. Potem jest taki tak zwany styl dyrektoriatu, potem przychodzi Napoleon, cesarstwo i w czasie cesarstwa jest dominujący styl tak zwany empire. To jest taki monumentalny rodzaj klasycyzmu, bardzo taki pompatyczny znowu klasycyzm mamy, czyli nie taki elegancki właśnie jak Ludwik XVI, czyli tylko taką wielką manierę, ale to jest mniej ważne, bo to nie Ludwik, a nas dzisiaj interesują Ludwikowie. I proszę bardzo, po Napoleonie, po stylu Empire mamy znowu Ludwika i tym razem jest to Ludwik, jak poprzedni był XVI, to ten będzie który? XVIII. Od 1814 roku do 1824 rządzi Ludwik XVIII. Więc możecie zapytać, co się stało z Ludwikiem XVII, skoro ostatni z Ancien Reżimu, czyli sprzed rewolucji jest XVI, a pierwszy po Napoleonie to jest XVIII. No więc generalnie jest tak, że część osób uważa, że nie trzeba być koronowanym, jakby w wielu systemach takich monarchicznych tak jest, że nie trzeba być koronowanym, żeby zostać królem, że korona jakby mistycznie sama przeskakuje z głowy na głowę i w momencie, kiedy umiera jeden król, to jego następca, prawowity następca, momentalnie staje się królem. I zdaniem legitymistów, czyli właśnie osób, które tak uważają, tak stało się w przypadku Ludwika XVI i jego syna Ludwika XVII. W momencie, kiedy spadła głowa Ludwika XVI na szafocie, bo przecież Ludwik XVI został zgilotynowany, to korona automatycznie z tej głowy przeskoczyła na jego małoletniego syna, który nigdy nie został koronowany, nigdy niczym nie rządził, ale właśnie jemu należał się ten numer Ludwika XVII, więc kiedy jego stryj, czyli brat jego ojca, brat Ludwika XVI, przyjmował koronę i przyjmował swoje imię, pod którym rządził Francją w 1814 roku, no to jego numer, jemu przynależny, to był właśnie Ludwik XVIII, a nie XVII. Po Ludwiku XVIII to było tylko dziesięcioletnie panowanie, rządzi jego brat, czyli to już trzeci brat na tronie francuskim, Karol X, i na Karolu X kończy się ta główna linia Bourbonów na tronie francuskim. Czy jest styl Ludwika XVIII? Nie specjalnie, bo to raz, że za krótkie panowanie, dwa, że właśnie jakby cały ten okres rządów Ludwika XVIII i Karola X, czyli tych dwóch ostatnich braci, to jest nazywany okresem restauracji, kiedy następuje przywrócenie dawnego porządku po rewolucji, czy jakby porządku przedrewolucyjnego we Francji. I jest spory taki eklektyzm, można powiedzieć. Różni ludzie projektują różne rzeczy, różne te mody się przewijają. Ludwik XVIII próbuje wprowadzić neorokoko, czyli jakby odwołać się do czasów z Ludwika XV rządów, czyli tej sztuki rokokowej, ale generalnie są różne koncepcje. Jest trochę klasycyzmu, właśnie trochę tego neorokoka.
I na tym się kończą nasi Ludwikowie numerowani. Ale jak powiedziałem, po Ludwiku z numerkiem 18 jest jeszcze jeden Ludwik beznumerkowy. Jest to Ludwik Filip, który rządzi w połowie wieku XIX, czy przed samą połową wieku XIX i z Ludwikiem Filipem już jest związany styl, chociaż jest to bardzo takie szerokie pojęcie, meble w stylu Ludwika XVIII, przepraszam, meble w stylu Ludwika Filipa, ponieważ no, dużo różnych właśnie nurtów jest. To jest bardzo eklektyczne, czyli właśnie bardzo dużo różnych nawiązań pojawia się i też w czasach, już właśnie w połowie XIX wieku, w czasach panowania Ludwika Filipa mamy co? Produkcję przemysłową, która wchodzi także do meblarstwa. Coraz mniej jest tych takich ręcznych wytwórni, tych ebenistów, rzemieślników, którzy tworzyli z mebli te małe dzieła sztuki. Coraz więcej jest takiej masowej produkcji mebli. Stąd też, jeżeli mamy jakieś XIX-wieczne meble, no to bardzo często one są trochę chociaż, czy w jakimś pewnym stopniu stworzone już maszynowo, czy przemysłowo, a nie przez jakiegoś rzemieślnika. I w czasie Ludwika Filipa panowania bardzo dużo takich mebli jest produkowanych, trochę się zmienia ten przemysł meblarski właśnie już na bardziej podobny do tego, co my dzisiaj znamy, a sam styl Ludwika Filipa, czy to w jaki sposób te meble wyglądają, to generalnie są takie jakby wyraz gustu warstw mieszczańskich, czyli to jest raczej taki nie królewski styl, ale bardziej burżuazyjny. Jego odpowiednikiem na wschód od Francji to jest Biedermeier, ale jakby jest to bardzo różnicowane, więc teraz nie będę żadnych jakby przykładów pokazywał, bo te meble są różne, ale no, są meble w stylu czy z okresu panowania Ludwika Filipa. I czy takie meble można kupić w Polsce? Tak, tego typu mebli jest już dość dużo na rynku, szczególnie właśnie, że też bardzo dużo mebli produkowanych wtedy, czy w ogóle no, we Francji w XIX wieku, czy na początku XX wieku, nawiązuje jakoś do dawnych stylów, więc można kupić coś z XIX wieku albo z początku XX wieku, co nawiązuje albo jest bardzo, bardzo podobne, jakby już prawie kopią mebla z czasów Ludwika XVI albo Ludwika XV. Więc bardzo często to, co czytamy na aukcji, że to jest mebel w stylu Ludwika, <laughs> ludwikowski, no to jest mebel właśnie z XIX wieku, z końca XIX wieku, z początku XX wieku, który jest zainspirowany którymś z tych stylów, które przed chwilą omówiłem. Czyli najczęściej właśnie to jest Ludwik XV albo XVI, albo ewentualnie coś z Ludwika Filipa. Podsumowując, o co chodzi z Ludwikami? Meble w stylu Ludwików odnoszą się do królów Francji, za czasów których były poszczególne style, jakieś konkretne style. Sporo tych królów we Francji z imieniem Ludwik było, nie wszyscy stworzyli swój własny styl, a ci, którzy stworzyli, też nie wszyscy stworzyli jakiś bardzo ważny. Najważniejszych jest trzech ostatnich Ludwików Ancien Reżimu sprzed rewolucji, czyli Ludwik XIV, monumentalny barok, Ludwik XV, rokoko i Ludwik XVI, klasycyzm, a potem jest ważny ze względu na meble, jakie wtedy powstawały i na nowe metody produkcji mebli, jest Ludwik Filip z połowy wieku XIX. Mam nadzieję, że to jest jasne. Pytacie o kolejne seminaria internetowe w strefie konesera. Już skrypt do kolejnego, który będzie nosił tytuł Wstęp do historii sztuki i będzie takim off-topikiem na sterydach, jest gotowy. Mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu uda nam się nagrać wykład i odpalić ten kurs na kursy.goodideaarchi, ale głowy nie daję.
Warto swoją głową nie szafować, co wiemy też z dzisiejszego odcinka. Warto nas śledzić na kanałach pozostałych społecznościowych, na Instagramie, warto się zapisać na newsletter, ponieważ tam zawsze informujemy o tym, że kolejne kursy są już dostępne, a po tym kursie, który teraz jest prawie gotowy, czyli o wstępie do historii sztuki, o tym właśnie, jak podejść do historii sztuki, planujemy kurs, planujemy seminarium o Wersalu Króla Słońca, o tym właśnie, jak Ludwik XIV wprowadził do Francji ten swój monumentalny, pompatyczny, wspaniały, klasycyzujący barok. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcinka. Kliknij tutaj, aby subskrybować ten kanał i kliknij tutaj, aby zobaczyć film o rokokowej kamienicy w Warszawie, która jest piękna, cudowna i ma charakterystyczny rokokowy ornament. Dziękuję, do zobaczenia.